Hej, cześć, witajcie kochani, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was w yy, takiej liście, gdzie się tworzy swoje listy, jeśli chodzi o włosy. Ja przed chwilą zepsułam, postanowiłam, że nie będę nagrywać tego odcinka od razu, tylko wam wytłumaczę, dlaczego te włosy tutaj akurat są yy, i dlaczego akurat ja je używam, czy ja je używam w ogóle, dlaczego one tutaj są. Więc yy, po prostu wiecie co zepsułam, miałam włączone Simsy i miałam włączone przechwytywanie gry, a nie ekranu i mi się nagrywała gra, a nie ekran, więc przepraszam was bardzo za to i po prostu wam wszystko wytłumaczę. Zaczynamy od pierwszej linijki, czyli miłość. Te włosy ja bardzo lubię, one są bodajże z romantycznego ogrodu. Bardzo fajne są, takie wiecie, długie, takie, no po prostu je bym używała, gdybym miała ten pakiet. Ta akcesoria znaczy się. Bardzo piękne są i ja kocham całym sercem. Łysina. Dlaczego łyse włosy? Dlatego, ponieważ yy, dla mnie one są niezbędne. Na początku zawsze usuwam włosy naszej simce i tworzę twarz. Yy, po prostu tak jest mi wygodniej i dlatego po prostu tak robię i pewnie większość tak robi też. Dlatego poszły do miłości, nie żebym robiła simki z, bez włosów, nie? Mm, tutaj mamy te włosy z psów i kotów, ja je kocham, po prostu one są cudowne. Mamy kolejne włosy z psów i kotów i jeszcze kolejne. Nie wiem jak wam, ale ja kocham te loczki. Może rzadko je używam, ponieważ do rzadko jakiej simki mi one pasują, ale te włosy są przecudowne i kocham. Nie wiem, kiedy to zostało zrobione, ponieważ nie ma niektórych z najnowszych dodatków, ale dobra. Tutaj mamy z czterech pór roku te włosy, no chyba większość z Was też je bardzo lubi. A, jeszcze chciałam wspomnieć, że gram z grą podstawową z dodatkami i modami Maxis Match. No i tutaj mamy włosy, nie wiem skąd, nie pamiętam. Hmm. Nie mam tych włosów w swojej rozgrywce, więc nie wiem totalnie, skąd one pochodzą. Przechodzimy do radości. Mam tutaj włosy ze Strangerville. Dlaczego one nie są w miłości? Dlatego, ponieważ do mnie warkoczyki nie należą, ja nie przepadam za warkoczykami w Simsach, ale te są wyjątkowo ładnie wykonane, tak samo jak te, dlatego one tutaj są. Tutaj mamy bardzo duże zdziwienie pewnie dla niektórych. Yy, ale tak, ja bardzo często używam tych włosów z Witaj w pracy to było, do stroju sportowego. Bardzo lubię tego koczka na dole takiego i bardzo dobrze mi się go używa. Jeśli chodzi o następną fryzurę, mamy kolejnego warkocza, tylko tym razem jednego. Mm.
Ja bardzo lubię takie naturalne, wiecie, nie jakieś ułożone, nie wiadomo jak, fryzury. Tylko wiecie, jakiś taki warkocz na boku, rozwalony, nie wiadomo co. I ja bardzo lubię takie fryzury, dlatego się bardzo ucieszyłam, kiedy została taka dodana. Jeśli chodzi o tę fryzurę, ja po prostu kocham całym sercem i no, pewnie milion razy ten odcinek będzie bardzo nudny, dlatego, ponieważ zepsułam, mm, zepsułam i ten odcinek będzie znowu nudny. No ale może ktoś to obejrzy. Y, tutaj mamy włosy z grzywką misione, kojarzę z moją ciocią, bo ma podobne włosy i ogólnie bardzo lubię. Bardzo często daję. Te włosy nawet nie wiem skąd są i nigdy ich nie widziałam na oczy, ale gdy je zobaczyłam, to stwierdziłam, że one są prześliczne. Mm, tutaj mamy włosy z psów i kotów, taka kiteczka. Denerwuje mnie trochę to, że ta kitka tak odstaje, a ona nie idzie tak ładnie, równo. Nie wiem, jakoś niby jest ładna, ale coś mi w niej nie pasuje, dlatego poszła do radości. Tutaj mamy te same włosy razy trzy, tylko że z inną tą kokardką z psów i kotów. Ja ogólnie bardzo lubię takie włosy. Mm, też spięte do góry, takie bardziej eleganckie, glamour yy, i dlatego to wszystko zaistniało tutaj. No i kolejne warkoczyki, już Wam mówiłam, dlaczego warkoczyki tutaj są. Mm, następna, mm, ta, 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 następna tabelka to jest dobra robota. Mamy te krótkie włosy i one tutaj nie są do tego, ponieważ ja bym ich używała, jakbym je miała, tylko dlatego, ponieważ po prostu one są ładnie wykonane technicznie. Tutaj mamy kolejnego warkocza, no to już Wam mówiłam, dlaczego to jest warkocz z Dzień w Spa, bardzo często go używam. Te takie krótkie włosy, używałabym ich naprawdę. Ja teraz jestem, robię ogólnie R W D G, pokolenie czwarte i mi do mojej simki by idealnie pasowała ta fryzura. Mm. I następna fryzura. Pewnie to jest zdziwienie, ale bardzo często ją używam, jeśli chodzi nie może do rozgrywek jakichś, nie wiem, challenge czy coś, tylko do takich rozgrywek, żeby stworzyć sobie simkę, zbudować jej dom, chwilę pograć, nie wiem, zrobić jej męża, zajść z nią w ciążę, urodzić to dziecko, to dziecko dorośnie, ona umrze i koniec. Do takich raczej rozgrywek to robię, albo nawet krótszych. Mm, dlatego po prostu ona tutaj jest, ponieważ też jest dosyć dobrze wykonana. Nie mówię, że jakaś idealna jest, ale jest dosyć spoko wykonana. I tutaj mamy te fryzurki z psów i kotów w dwóch wersjach. Po prostu tak jak przy tej fryzurze, tej, no, taka sama jest historia. Następna tabelka to są włosy ok.
Mm, mamy tutaj masę krótkich włosów, ponieważ one są niektóre po prostu dobrze wykonane. Mm, nie zasługują na coś lepszego ani coś gorszego. Tak samo jak na przykład w rzędzie mamy dużo z podstawy włosów, które też są, no dobra, one nie są jakoś dobrze wykonane, ale pomysł na nie jest całkiem spoko i całkiem ładnie wyglądają. Do tego tak wygląda właśnie ten rząd. Mm. Wiem, tak jest z tymi włosami, po prostu ja ich nie używam, ale są bardzo ładne. Tutaj następna linia to jest złość, mm, gniew, czy jak kto woli. Mm, mamy tutaj dużo włosów, które no nie są dobrze wykonane, one nie zasługują na to, żeby być zdyskwalifikowane z tej gry. Mm, po prostu te włosy, no, dla mnie są one po prostu niepotrzebne, nie przepadam za nimi, nie lubię ich, ale to nie znaczy, że ich nigdy nie użyję do jakiejś scenki i czemu mi tutaj coś wyskoczyło. Nie wiem, to kochani, co mi tutaj wyskoczyło, no ale dobra. Mm, nie wiem, dobra. Mm, jakiś program do nagrywania postanowił mi się włączyć. Mm, po prostu te włosy są spoko, ale też nie są jakieś mega fajne. Wiecie, to jest coś takiego, nie potrzebuję tego. Tutaj mamy włosy, które totalnie chyba nikt by nie chciał ich mieć w grze. Oprócz osób, które grają bez modów i bez dodatków, to może jeszcze te by uszły albo te, ale tak to po prostu ja nie cierpię tych wszystkich włosów. One są okropne, nieładne i po prostu niepotrzebne moim zdaniem w tej rozgrywce. Tutaj nam już nic nie zostało. Ja Wam dam linka do mojej listy. No i co? Ja Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!